Witam Was, bardzo, bardzo serdecznie. Dziś, początek nowej serii. One Shot. Więc, zaczynajmy. Intro. W tym programie, pokażę Wam, jeden strzał, do jednego przedmiotu, który, napiszesz w komentarzu. Oczywiście, Fajnie, jeżeli to by był przedmiot w granicach rozsądku. Nie taki, dajmy na to laptop, monitor. O to to coś nie bardzo, w to nie będę strzelał. Ale wszystko inne, jakieś butelki benzyna obok świeczki. Nie podpuszczam Was. A możecie to zrobić. Ja spróbuję Wam dogodzić. Złe słowo. Ale wiecie o co chodzi? Więc zaczynamy. No dobrze, w pierwszym odcinku będę strzelał do. Nie wiem, co to nawet jest. Jakiejś WD-40. Nie wiem, puszka. Ale będę sterował w zielone wieczko. Ponieważ proca. A widać teraz całą proces. proce może nie przebić blachy ta puszka jest pusta, także nie spodziewajcie się wybuchu I dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału Zapraszam na więcej. To tak. Nie zapomnijcie zostawić komentarza. Komentarza, w którym wiecie co robić.